Rosja. Według ukraińskich danych rosyjski przemysł lotniczy, który według polskich mediów praktycznie nie istnieje i ledwo zipie, tylko w 2025 roku dostarczył rosyjskim siłom powietrznym co najmniej 24 samoloty wielozadaniowe generacji czwartej oraz nie mniej niż kilka samolotów Su-57. Według danych przedstawionych przez ukraińskie media branżowe, Rosjanie odebrali w tym roku 14 samolotów Su-34, które wykorzystywane są przez Rosjan w charakterze bombowców frontowych oraz 10 samolotów Su-35S, które de facto pełnią rolę maszyn myśliwskich. Dla porównania, w toku działań prowadzonych w tym roku Rosjanie utracili 3 samoloty Su-34 i jak do tej pory jednego Su-35. Nie da się więc ukryć, że pod tym względem Rosjanie mają progres, natomiast w sumie Rosjanie mieli utracić w 2025 roku 25 samolotów różnych typów, więc zusammen do kupy wychodzi na to, że Rosjanie pod względem dostaw i strat wyszli na zero, jeśli chodzi o ogólną liczbę płatowców, albo nawet są na lekkim plusie. Tymczasem kraje, w których nie produkuje się żadnych samolotów wykorzystywanych przez ich siły powietrzne, no cóż, mniejsza z tym.